Dzień dobry, tu ja mówię. No musicie Państwo przyznać, że dzieje się to. Ledwie początek marca, a wszystko to wygląda tak, jakbyśmy mieli jakiś tydzień albo dwa tygodnie do wyborów. Temperatura czegoś, co się nazywa debatą e, społeczną, to już wywala wszelkie bezpieczniki, wszelkie korki. Ale jeśli ktoś się łudzi, że to jest wszystko, na co stać polityków i media, polityków wzajemnie się zwalczających, media wzajemnie się zwalczające, to się grubo myli. Natomiast dla nas tym wszystkim, dla nas wielguckich, Nowaków, Kowalskich, Piszczyków, to dzisiaj powiedział Glapiński, ważne jest to, aby dbać jak zwykle o własny interes, bo o nasz interes nie zadba nikt. I proszę Państwa, w tym szaleństwie jest jeden, jedna taka akcja, która mnie w sposób szczególny niepokoi, ale również podnosi ciśnienie i tym razem już mówię to trochę z innej pozycji niż dotąd się przedstawiałem, omawiając te wszystkie e, istotne problemy, na jakie nam spadają na głowę społeczne. Tym razem mówię to z pozycji ojca. Ojca i, i to ojca, którego córka studiuje prawo. Mało tego, z pozycji ojca, którego jeden z wykładowców Uniwersytetu Warszawskiego próbował przestraszyć, jak również próbował przestraszyć moją córkę, mówiąc, że poddają jakimś eksperymentom pseudonaukowym, czyli na jakimś tam przy użyciu swoich kolegów z Uniwersytetu Wrocławskiego przeprowadzi jakieś zajęcia, na których będą cytowane moje wpisy internetowe w obecności mojego dziecka, no i e, wtedy e, zobaczę, że aż będę piszczał, jak wróci córka do domu, e, co z tych i, i, i w związku z tym, co się na tych zajęciach wydarzyło, e, jaka będzie moja reakcja. Tu pan wykładowca się raczył był wyrazić, że będę aż piszczał. Później po tej akcji, proszę Państwa, ja broniłem wyroku umarzającego sprawę niejakiego Maty, czyli syna starego Matczaka. Tam chodziło o posiadanie niewielkiej ilości narkotyków. Sprawy, które w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach kończą się na etapie umorzenia prokuratorskiego. Proszę Państwa, to jest bardzo ważne, prokuratorskiego, a nie sądowego. Z powodu znikomej szkodliwości społecznej najczęściej takie umorzenia zapadają.
No i a tutaj miała miejsce taka sytuacja, że tym młodym Matczakiem zajęła się aż prokuratura krajowa. Z oczywistych względów. No chodziło oczywiście o względy, względy polityczne i tą nawalankę, którą obserwujemy codziennie. Proszę Państwa, dlaczego zacząłem w taki sposób? No bo znów żyjemy w takich czasach i takie są, a nie inne nastroje społeczne, takie są, a nie inne relacje pomiędzy wrażymi o, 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 obozami, że trzeba sobie przygotować jakieś żelazne alibi, żeby, sobie, żeby w ogóle móc gębę otworzyć. Ja oczywiście tym się kompletnie nie przejmuję, ale chcę, żebyście Państwo mieli pewien, pełen obraz tego, o czym chcę mówić, a chcę mówić o młodym aktywiście, ja nie wiem, jak to się tam nazywa, chyba Forum Młodych, bo to i młodzi demokraci, europejscy demokraci, nowocześni demokraci, no w każdym razie o tą młodzieżówkę, czy jak to woli, bojówkę partyjną PiSu. E, Szafirowicz, z tego co pamiętam, się nazywa ten młody człowiek i to, co się wokół tego młodego człowieka dzieje. Proszę Państwa, jak wiecie, ja nienawidzę tandety intelektualnej i kpię ze wszelkiego rodzaju porównań, czyli tej redukcji słynnej ad Hitlerum, czy, czy ad, no jest taki celebryta, który uwielbia używać porównań do Auschwitz, cokolwiek mu tam krytycznego ktoś powie, to on się czuje jak, czuje jak w Auschwitz. Państwo pewnie wiecie, o kogo chodzi, jak nie wiecie, to chodzi o tego, co biega po stole w czerwonych portkach i krzyczy, gdzie jest słoik, siema, siema. I w tym wszystkim, proszę Państwa, co jest naj, najważniejsze? To najważniejsze jest to, że w tym konkretnym przypadku porównanie do tego, co się działo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, kiedy relegowano studentów, a jeszcze wcześniej, w czasach Z S M polskich, kiedy relegowano studentów za niewłaściwe poglądy polityczne i pisano wszelkiego rodzaju listy, w których no, początek mniej więcej brzmiał tak: my, młodzież socjalistyczna, odcinamy się radykalnie od tam wypowiedzi czy stanowiska kolegi Piotra Nowaka, która to postawa kolegi godzi w fundamenty socjalizmu i naszej nowej, odradzającej się ojczyzny. Ja oczywiście, proszę Państwa, trochę kpię, trochę, a może nawet nie, może, może nawet i dosłownie większość, większość tych słów przy, przytaczam z tamtego okresu, z, tam, z tamtego czasu, ale ton wypowiedzi, bo tu mamy do czynienia i z listem do rektora Uniwersytetu Wrocławskiego, oczywiście inicjatorami tych, tego listu były młodzieżówki przeciwne młodzieżówce PiS, czyli młodzieżówka związana z Hołownią i i z tym, i z Kosiniakiem Kamyszem, bo to teraz jest w jednej, w jednym koszyku. No i młodzieżówka P O, z tego co pamiętam, no jacyś tam europejscy młodzi demokraci, nieważne, proszę Państwa, no w każdym razie przeciwnicy polityczni, którzy napisali listy, zrobili tam jakąś petycję, jest dziesięć tysięcy podpisów, żeby relegować, usunąć z, z uczelni tego młodego człowieka z, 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 z nielubianej młodzieżówki PiS. Oczywiście większość tych podpisów to są typu Józef dwadzieścia osiem, Wanda czterdzieści trzy, Zbyniek czterdzieści dziewięć i tak dalej, i tak dalej, czyli anonimowe konta. Jest list e, hmm, uczniów słynnego Liceum Batorego, gdzie w tonie e, praktycznie niczym się nie różni od tego, co przed chwilą, przed chwilą powiedziałem. Z tego, co widziałem, tam nie ma żadnych podpisów, więc nie wiem, czy ktoś się pod tym podpisał, czy znów jest to inicjatywa jakichś tam kilku lewicujących młodzieniaszków, którzy, którzy też poczuli krew. Ale co gorsze jest, proszę Państwa, cały zbiór artykułów rozmaitych dziennikarzy po różnych mediach utrzymany w tym samym tonie, że ten człowiek powinien być usunięty z, z uczelni, ponieważ się wypowiedział na temat, oczywiście przed całą tą tragedią, przed całą tą, całą tą awanturą, którą w tej chwili przechodzimy, czyli mam na myśli tą tragiczną śmierć ofiary pedofila z P O powiązanego z organizacją tęczową, to trzeba cały czas podkreślać. I on się wypowiedział w czasach, kiedy była mowa o tym, czyli to był przełom roku dwa tysiące drugiego, dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no coś w takim tonie, że Platforma nie potrafi się sobie poradzić z, z problemem pedofilii, że próbowała zamiatać sprawę pod dywan i tak dalej, i tak dalej. Tam nie było żadnych drastycznych treści. W każdym, no dość powiedzieć, że w momencie, kiedy on pisał, ten, kiedy publikował to, ten komentarz na Twitterze, no to niewielu praktycznie zwróciło na to uwagę. No nie był to w każdym razie hit internetu. Ja nie miałem zielonego pojęcia, że, że ten młody człowiek taki wpis w ogóle popełnił. No i teraz ten wpis odgrzebano. I to ma być podstawa usunięcia tego człowieka z, z tego studenta z Wydziału Prawa z Uniwersytetu Warszawskiego. I w tej nagonce biorą, tak jak mówię, organizacje młodzieżowe, partyjne, konkurencyjne, dziennikarzy oczywiście z określonych, określonych mediów i tu jest ta nieznośna, obrzydliwa, odrażająca przepychanka, kto jest bardziej hejt, kto, kto jest tam bardziej mowa nienawiści, kogo szczucie zabija i tak dalej. No jak sobie Państwo poczytacie komentarze pod tymi apelami o petycję, co ci komentujący mówią na temat tego człowieka, na temat Szafirowicza, No to proszę Państwa, tam jest ściek totalny, łącznie z aluzjami seksualnymi o robieniu pewnej czynności seksualnej, innej czynności seksualnej, nazwijmy to językiem prawnym, ze, ze względu na specyficzny, na specyficzną urodę e, e, pana Szafirowicza. No ściek, jeden wielki ściek, to znaczy ci, którzy bronią wartości, bronią zasad etycznych, robią jeden wielki gnój pod tymi wszystkimi apelacjami, pod tymi wszystkimi e, petycjami. I, i, i co jeszcze jest e, smutne, przygnębiające, no to to, że w ogóle uniwersytet, władze Uniwersytetu Warszawskiego podjęły ten problem. Proszę Państwa, dlaczego, dlaczego ja o tym mówię i dlaczego jest mi trochę... Dlaczego łatwiej by mi było mówić, gdyby to był, nie wiem, na przykład młody Matczak albo lewicowy działacz, ten taki na przykład utleniony, co on tam cały czas chodzi z tym drugim chłopakiem i, i mówią, że się kochają nad życie, czyli z młodej lewicy aktywista. No bo nie byłoby tych wszystkich głupich aluzji, których pewnie, których pewnie się zaraz na, naczytam pod podpisem, że bronisz go, bo jest z PiSu. Nie, proszę Państwa. Bronię, ani nie broniłem Matczaka, ani nie bronię Szafirowicza, bronię pewnych zasad, pewnych reguł i przede wszystkim litery prawa. I to jest clue, proszę Państwa, co chcę, co, co chcę powiedzieć. Ja, jeśli pozwolimy na taki incydent, na taki, na taki epizod, że ktoś z władz uczelni będzie oceniał aktywność polityczną czy społeczną studentów i na tej podstawie relegował z uczelni, no to jest, proszę Państwa, bezpośrednie nawiązanie, bezpośrednie nawiązanie do najmroczniejszych czasów na uczelniach i tego po prostu nie wolno robić. Ja broniłbym tak samo studenta, który ma tam gdzieś na tym swoim koncie napisane te osiem gwiazdek i, i, i rzuca największe bluzgi pod adresem polityków, a tego jest mnóstwo. Tego jest mnóstwo, przecież wystarczy wejść na dowolny portal społecznościowy i posprawdzać, te, posprawdzać, w jaki sposób polemizują ze sobą te, wzajemnie te bojówki czy zwolennicy tych partii. No, tam, proszę Państwa, nie ma litości. Tam nie ma litości. No to tak naprawdę, gdyby przyjąć to kryterium, że zachowania w przestrzeni publicznej czy, czy zachowania w, w przestrzeni wirtualnej, która już w tej chwili jest de facto przestrzenią publiczną, to jest kryterium oceny etycznej i zachowań studentów, no to ja przypuszczam, że na studiach może by zostało dwóch czy trzech studentów bez dostępu do internetu. Nie wiem, czy tacy w ogóle, tacy w ogóle, tacy w ogóle są. Natomiast, proszę Państwa, prawo w tej kwestii mówi wyraźnie. Nawet osoby pozbawione praw publicznych E, mają prawo do nauki. Kodeks, znaczy katalog pozbawienia praw publicznych jest zamknięty, ja nie będę Państwa tutaj zanudził, no ale generalnie znacie na pewno te podstawowe, podstawowe punkty, czyli e, utrata prawa biernego i czynnego wyborczego, czyli możecie ani kandydować, ani, ani głosować. No oczywiście nie możecie pracować chociażby w wymiarze, w wymiarze sprawiedliwości. No z takich ciekawostek mogę podać, że utrata praw e, oznacza również degradację wojskową, czyli jakikolwiek stopień wojskowy taka osoba posiada, to jest degradowana do, do stopnia szeregowca. Mało tego, proszę Państwa, w Polsce mogą studiować osoby skazane. Mało tego, w Polsce mogą studiować osoby skazane i pozbawione wolności, czyli więźniowie. No, to niech mi ktoś wytłumaczy, że na przykład taki, i to i tutaj nie ma żadnych limitów, no to, to znaczy studiować może seryjny morderca. To niech mi ktoś wytłumaczy, że e, niech mi ktoś wytłumaczy, że człowiek, który właśnie dopuścił się największych zbrodni, może, e, może uczestniczyć w życiu akademickim, może po prostu podjąć naukę, może studiować. Natomiast człowiek, który się w jakikolwiek, e, nie wiem, niekulturalny, chamski, może nawet nieprzyzwoity, mało, może nawet bezprawny sposób wypowiedział na tematy publiczne w przestrzeni publicznej, takiego prawa nie ma. To jest oczywiście absurd, proszę Państwa. Regulamin większości uczelni jest jeszcze ustawa, która to reguluje, dotyczy tylko i wyłącznie spraw związanych ze studiami. I relegowanie na, na podstawie dyscyplinarnych, tam są też jest katalog zamknięty, zdaje się, że trzy, trzy, cztery punkty. No to dotyczy to oczywiście wypełniania obowiązków studenta, czyli niezaliczania egzaminów, no, frekwencja, no nie chcę w tej chwili zgadywać. W każdym razie ostatni punkt to jest rzeczywiście dyscyplinarna, wydalenie dyscyplinarne z uczelni, ale to, proszę Państwa, generalnie dotyczy takich kwestii jak fałszowanie indeksu, fałszowanie prac dyplomowych, magisterskich i tak dalej. No, fałszerstw generalnie i zachowań takich, które, no, które są ściśle związane z, ze studiami. No nie wiem, no być może gdyby student na terenie uczelni zajmował się dealerką narkotykową, to też takim, też takim, takim zasadom by podlegał. Proszę Państwa, nie patrzmy, nie dajmy się zwariować, nie patrzmy na to, czy dzisiaj mamy do czynienia z, z Szafirowiczem, bo jutro możemy mieć do czynienia z Wielgucką, Kowalską, Nowakiem albo Piszczykówną. To powinno być w naszym wspólnym interesie. No, trzeba wybić z głowy tym wszystkim wszystkim aktywistom medialnym i, i politycznym powrót do czasów minionych, a to jest, proszę Państwa, powrót do czasów minionych jeden, jeden do jednego. No tutaj powinniśmy mówić naprawdę jednym głosem, czy jesteśmy z PiS, czy jesteśmy za PiS, Konfederacją, Platformą, Lewicą, czymkolwiek, czy w ogóle nas to, czy nam to wszystko wisi, no to to jedno nie powinno nam wisieć. No każdy z nas ma dzieci, albo kto nie ma dzieci, to ma, nie wiem, siostrzeniców, bratanków, dalszych kuzynków i kuzyni, którzy ktoś w rodzinie na pewno studiuje. Jeśli doprowadzimy do takiego incydentu, jeśli, to się na pewno nie powiedzie, no ale lepiej chuchać, chuchać, chociaż nie wiem, że mam tu czegoś durnego nie powiedział. W każdym razie na pewno warto chuchać na, na zimne, a to wcale nie jest takie zimne, bo to jest, to, to, to jest gorąca, gorąca historia z, z ostatnich dni. I robić, proszę Państwa, wszystko, aby tu przyjąć jedną regułę. Czy to jest Marczak, czy Szafirowicz, to, to stanowczo nie. Nie dla tego rodzaju praktyk. Student powinien być rozliczany ze studiów. Jeśli dopuszcza się jakichś rażących naruszeń dyscyplinarnych związanych czy to z oszustwem, czy niewłaściwym zachowaniem na terenie uczelni, to już naprawdę muszą być skrajne przypadki, no to wówczas tak. Zresztą ja próbowałem też odnaleźć statystyki, no ale były jakieś takie ogólne dane, że to są, że to są historie promilowe, jeżeli chodzi o wydalenie studenta z, z uczelni. Więc żebyśmy, proszę Państwa, w tym wszystkim, w całej tej durnej kampanii, w całej tej amoczastości politycznej, no nie, nie dostali na głowę jeszcze w tym jednym względzie, że tego wyrzucić, bo nam się nie podoba, bo jest takiego, a nie innego ugrupowania. Nie, no trzeba albo się przestrzega norm i przestrzega prawa, albo się jest obrotowym pajacem. W zależności od tego, kogo to dotyczy, to będziemy zajmowali takie, a nie inne stanowisko. Jedno stanowcze nie dla tego typu praktyk i to jest, to jest moja gorąca prośba, bo apelować to wszyscy apelują. Moja gorąca prośba, abyśmy w, w tym przypadku po prostu mówili jednym głosem, bo to, bo to jest w naszym interesie, proszę Państwa, nie w interesie Szafy, Szafirowicza, ale w interesie wszystkich studentów, a tak jak mówię, no każdy gdzieś tam w rodzinie albo ma dziecko, które studiuje, no albo ma jakąś dalszych krewnych, którzy, którzy w tej chwili studiują. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. No my mamy temperaturę sporu politycznego i społecznego tak wysoko ustawioną, że tu naprawdę nie jedno dziecko może się ugotować i później zostać wylane z kąpielą. No po prostu nie dopuśćmy do tego. Do, tak jak zachowaliśmy zdrowy rozsądek, a to było bardzo trudne, bo było nas niewielu w czasie pomoru, tak zachowajmy, zachowajmy zdrowy rozsądek i przyzwoitość w tych, no, jak zwykle absurdalnych, niedorzecznych, no i brzydko pachnących okolicznościach społeczno-politycznych, zwłaszcza gdy mamy okres kampanii wyborczej. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.